Było zdrowie, zdrowie jest tu, tam był węgiel. No i ochrona środowiska jest też chyba bardzo ważnym śląskim problemem, żebyśmy nie schodzili z tej ścieżki zrównoważonego rozwoju. I pytanie może do Zbyszka Wieczorka, jeśli może dwa słowa powiedzieć o kandydacie. Zbyszka Wieczorka, który na, od wielu, wielu lat zrośnięty jest z ekologią, z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, między innymi był też wiceprezesem.
A też z ordynacką oczywiście, bo Zbyszek jest wiceszefem
A to, to wszyscy wiedzą.
Szanowni Państwo, ja może nie będę mówił o ochronie środowiska jednak. To będzie czas na to. Zresztą z Jurkiem wielokrotnie dyskutowaliśmy i przy okazji tych, nazwijmy to, formalnych spotkań, jak choćby ostatnio te, tego cyklu Alternatywa dla Śląska, jak i przy wielu innych okazjach, bo z Jurkiem znamy się no, z czasów studenckich właśnie, to już trzydzieści lat minęło, a my ciągle młodzi. Jak tak sobie stanęliśmy w trójkę z Andrzejem, no to to była taka sztafeta. Tak jest, Andrzej, Jurek, potem ja.
A to właśnie Andrzej z tej strony.
<laughs> Tak jest, w Zrzeszeniu Studentów Polskiej Śląskiej Radzie Okręgowej. I jeżeli mówimy dzisiaj o kandydowaniu Jurka do Sejmiku i zachęcamy siebie, chyba przekonanych, jak mi się wydaje, to myślę, że kilka cech Jurka no, skłaniają nas do tego, żeby go z pełną świadomością, z pełnym przekonaniem poprzeć. Po pierwsze, ten bakcyl, który się łapie właśnie w, w młodości, w, w tym wypadku w działalności w ruchu studenckim, on, on zostaje. Jurek jest tego najlepszym przykładem, ten bakcyl aktywności społecznej i to jest pierwsza sprawa, która, która jakby może skłaniać do poparcia Jurka. Druga cecha, którą tu wychwyciłem kilkakrotnie, była powtarzana przez moich przedmówców, skuteczność. Padło to kilkakrotnie, więc chyba nie muszę dalej tego rozwijać. Była mowa też o doświadczeniu, szczególnie doświadczeniu w działalności gospodarczej, co może być w sposób absolutny przenoszone na funkcjonowanie władz publicznych, bo tego jest ciągle za mało. No i czwarta cecha, którą jakby chyba może dodam od siebie, to jest rozsądek. I myślę, że wszystkie te cztery, które ja wymieniłem, a przecież można byłoby wymieniać więcej, pewnie jeszcze będzie okazja, skłaniają do tego, żeby powiedzieć: Jurek, do przodu.
Dziękuję.